Siemanko, witajcie. Paweł z kanału LabTrekking z tej strony, razem ze swoimi dziewczynami. Dzisiaj nadaję dla Was, a przynajmniej startuję z tym nadawaniem z Ludwikowic Kłodzkich. Właśnie stąd wychodzimy i pakujemy się. Najpierw trochę Wzgórza Włodzickie spenetrujemy. Włodzicka Góra, tam jeszcze nigdy nie byliśmy. A później troszeczkę tutaj górami Sowimi polecimy sobie. E, taki plan na dziś, ambitny. Po serii wypadów biwakowych e, czas na troszeczkę trekkingu. Czas się w końcu ruszyć, bo e, zastanie jest mocne. Także trasa dzisiaj ambitna, <laughs> jak na zasiedzianego kanapowca. Zapraszam na ten odcinek. Takie rzeczy, pozostałości po jakichś dawnych budownictwach, na których już rosną drzewa. Krówki, na szczęście za pastuchem, zawsze to powtarzam. E, no i co? No i nie tylko. Na południowym wschodzie Polski atakują pieski. To, co za mną słyszycie, szczekający piesek. Przed chwilą poszedł atak na pieski. Ach, już na spięciu od rana, ale nie, nie zaburzy mi to dobrego nastawienia. Walczyłem na, o to nastawienie od godziny czwartej rano. Obudziłem się i trwała walka z samym sobą, z własnym leniem, z własnym cieniem. Jechać, nie jechać, chce mi się, nie chce mi się. Po dłuższej przerwie w końcu jednak w góry. I o to chodzi. Ale adrenalinki się najadłem. Duży czarny piesek, taki razy dwa te moje. Ech. Sany jak zwykle wycofana, Leśka nie daje sobie w kaszę dmuchać. Na szczęście nieopodal był właściciel z sąsiadem. Bardzo przepraszali, szybko zabrał pieska, jeszcze pytali, czy mnie nie chapnął. E, myślał, że jest przypięty i tak dalej. Oj, nieważne, nieważne, jesteśmy na wsi. Na wsi są troszeczkę inne reguły, zasady, choć nie powiem, sytuacja mocno stresująca i jakby właściciela nie było, e, mogłoby być ciężko. Nie wiem, co ja miałem w głowie, myśląc, żeby tu nie ruszyć. Standardowo lista wymówek jak zwykle stawała się coraz dłuższa z każdą minutą, że burze na dzisiaj zapowiadają. No zapowiadają, ale dopiero po piętnastej musimy się uwinąć. Bach, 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 trzy drzewka. Tam jeszcze brzuska na wzgórzu. No bajka, bajka jak to wygląda. Wzgórza Włodzickie, patrzcie z tej strony. Uhuhuhu. O miły panie, pięknie tu jest. Ja z takimi widokami chciałem rezygnować z wyprawy. Jak ja już po pierwszych dziesięciu piętnastu minutach wędrówki mam nawalone zdjęć w telefoniku. Jest już piękny kontencik.
Chwilę po siódmej rano, ostatni weekend lipca. Niże zmierzają do Polski, a więc będzie się działo. Załamania w pogodzie. Kilka różnych prognoz śledziłem między piętnastą a osiemnastą. Zacząć się mają tutaj burze, może opady. Dlatego musimy się wyrobić. Plan na dzisiaj trzydzieści trzy. Ale są dwie, trzy nawet możliwości skrócenia. Jakby pogoda nagle się skasztaniła. Jest kilka wiat po drodze. To istotne i przede wszystkim Zygmuntówka. Jedno z moich ulubionych sudeckich schronisk. Ależ tu pięknie. Chciałem iść szlakiem czerwonym. Czerwony prowadzi tutaj na wzgórze. Ale są krowy tutaj, a tam dalej byczki. Złowrogo podeszły do pastucha. A szlak niestety idzie przez to pole. Trzeba sobie odpiąć pastucha i przejść. Więc no nie idę tamtędy. Szukam obejścia, dowalając sobie kilometrów. Chyba później trzeba będzie skrócić. Szukam tego obejścia, żeby nie iść koło byczków po ich terytorium. Serce w gardle od rana. Kurka wodna. <laughs> A myślałem, że w tych Sudetach tak spokojnie. Kolejne jakieś ruiny. Dochodzimy na Bytkowice. Zaraz będziemy chcieli dobić do tego naszego szlaku, ale wciąż odchodzimy. Wszystko, żeby przejść to pole. Mógłbym sobie już tu skrócić te byczki. W zasadzie by mnie nie widziały, czyli przejść pod pastuchem tutaj w górę i liczyć na to, że sobie dojdę do szlaku. Jest całkiem niedaleko, wydaje mi się, że szlak albo z drugiej strony tego wzgórza, albo wzgórzem ciśnie. Eee, no ale pocisnę tutaj. Poznam nowe tereny. Tutaj nie ma żadnego szlaku, taka polna droga. Jest naprawdę pięknie. Coś poznajemy nowego, no trudno, wychodzimy poza plan. Poza plan. <laughs> Także nie będzie trzydziestu trzech, będzie mniej albo więcej. Wszystko się wyklaruje, nieważne są liczby i dystanse, ważne są widoki i przeżywanie. Patrzcie. <laughs> Pogryziona ręka przez komary. Robi gladiatora. Ale ekstra. No, wzgórza Włodzickie. Ostatnio jak tu byłem, zahaczałem lekko wzgórza Włodzickie, miejscowość Świerki i tak dalej. Dostałem komentarzyk pod filmem, za który dziękuję, że tu najlepiej wpaść jesienią. No niestety, nic nie wymyślę. Nic nie wymyślę, a po swoim G S B jestem boidupką. Jeśli chodzi o byki, tam jest byk, a tu jest pastuch. Zmieniłem szlak na zielony na chwilę, żeby dojść do czerwonego i żeby nim dojść, to trzeba sobie otworzyć tutaj pastucha i, i przejść obok byczka, który już tam się wyleguje, a nie wiadomo co z drugiej strony wzgórza jest. Nie wiem co zrobię, albo wycofam się, albo spróbuję to jakoś obejść. Ja dziękuję, ale hardcore.
Tutaj przez łąkę się przebijałem. Tu jeden byczek, tam dalej drugi. Zielonym od początku tego skrętu nie mogłem iść. Szedłem przez te łąki pod górę. Piękna kotlinka w dole. Ach kurde, jakoś umniejsza to widokom, że idę przez teren pełen byczków. Na szczęście tu ich nie widzę i na szczęście jest pastuch, więc z której by strony się nie pojawiły, no to migruję pod pastuchem. Już dzisiaj to robiłem. <laughs> Uff, a jest pod napięciem, tak, sprawdziłem. Ale elektrycznie tu jest, kurde. Ależ przygoda. Może widzicie, za mną jest pan, którego jest to pole i którego są tu krówki. I pomógł mi, pomógł mi przejść, bo kolejne statko tu było. O, wziął ode mnie jednego kija. Mówi, da pan tego kija, żeby nie podeszły. Mówi, w razie czego to bić. Pytałem się, co robić. Czy machać kijami do góry, żeby nie podchodziły? A mówi, że bić. Mówi, że do psów jest taka relacja, że nawet krowy podejdą. I właśnie tego mi brakowało, jakiejś takiej lekcji od rolnika, od człowieka, który umie paść krówki, ma krówki, zna dobrze relację krowa-pies, ewentualnie byczek od krowy versus pies. No to jest bardzo niesympatyczna relacja. Ostatnio w Polsce był przypadek śmiertelny. Turystę po prostu zabił byk. A, a co dopiero, a nie wiem, ostatnio chyba wam wspominałem, bądź nie, skończyłem czytać książkę Przewodnik Wędrowca Guleja i tam jest cała strona o tym, że psy kontra byczki od krowy to jest y, mocna, bardzo mocna antypatia. Uff, sympatii to tutaj nie będzie żadnej. Nadrobiłem, nie wiem, z trzy kilometry na luzie. Godzina stracona, jeszcze kluczenie gdzieś po łące. Pan mówił, że tu zaraz gdzieś będzie jakiś pastuch, wyjście i już dalej nie powinno być krówek. Na pewno nie będą to jego. <laughs> Ogrodzenie tam było zerwane. Szedłem sobie tą łąką, no i teraz musiałem pastucha przekraczać. To nie jest takie proste z dwoma psami. One dołem, ja górą. Dbało się o to, żeby męskość się gdzieś tam nie zelektryzowała. <laughs> I takie barszcze Sosnowskiego. O kurde, ależ tu dzisiaj mnie doświadcza ta traska. Zdobyliśmy Włodzicką Górę, jak widzieliście. To najwyższy szczyt wzgórz Włodzickich. Natomiast teraz idziemy na Gontową. To już z kolei wzgórza Wyrębińskie. Idziemy sobie szlakiem żółtym. Zaraz wejdziemy w szlak czarny ku Gontowej. Gontowa słynie z tego, że były tam prowadzone kiedyś roboty górniczo-budowlane. Powstał cały kompleks Gontowa. Oczywiście mowa o czasach drugiej wojny. Są tam jakieś podziemne hale, cztery sztolnie o długości chyba sto pięćdziesiąt metrów, jeśli dobrze pamiętam z tego, co czytałem z miesiąc temu. Już miesiąc temu miałem wypad w te góry przygotowany, odwlekane, odwlekane. No i w końcu jest. Zaczyna się ta tajemnica. Kompleks Riese, Olbrzym, Sokolec, Góra Gontowa. Tak to tu wygląda. Słychać kapiącą wodę. Pamiętajcie o tym, do trzydziestego kwietnia jest zimowanie nietoperzy w takich miejscach. Nie wiem, czy też taką obserwację macie, wędrując po górach Sowich, ale jest tu jakiś rodzaj takiej pff, mistycznej aury, tajemniczości, co nazywałem wcześniejsze filmy na kanale Tajemnicze Góry Sowie, Mistyczne Góry Sowie. Przepraszam, trochę może clickbait podbijający oglądalność, a może i nie, może po prostu ludzie też tak czują, też czują tutaj pewien rodzaj jakiejś siły. Nie chcę siać farmazonów, jest tu jakoś tak duszno, może to po prostu ta pogoda, nisko osiadłe chmury, nadchodząca burza. Przy tym rozdrożu, jak widzicie, multum takich ścieżek. Dla pasjonatów, dla badaczy. No, na Gontową można sobie podejść, poszukać. Takie wydeptane świat, ślady świadczą o tym, że są tutaj ludzie ciekawi historii tych miejsc. My również jesteśmy ciekawi, ale standardowo <laughs> dzisiaj walczymy z czasem, a w zasadzie znowu się ścigamy z burzą.
Kolejne byczki. Jakiś taki byczkowy ten wyjazd. Wybyczyłbym się, a już w zasadzie się wybyczyłem. Przez te ostatnie półtora miesiąca niełażenia po górach. Na lisie skały zaraz będziemy się wspinać. Billboardzik, obywatelu musisz jeść i pić, a tutaj oberża P R L zachęca. <laughs> Takim wozem policyjnym. Na skraju miejscowości Sokolec jakiś mały lokalny piesek nas obszczekał i w bezpiecznej odległości podążał chwilę za nami. I zadziała się rzecz standardowa w tego typu psiej komunikacji. Leśka zostawiła sika na boku. Po pewnym czasie ten piesek podszedł do tego sika, powąchał, no i szczekanie ustało. I tak zacząłem się zastanawiać, jak to jest z tą psią komunikacją, z tym językiem moczowym. Załóżmy, że ten sik to taki es em esik moczem pisany. I, i ten piesek go odebrał. I wiecie, zapewne wiecie, że w psim moczu zawarte są ważne informacje, często jak wiek, nastawienie i tak dalej pieska danego, który zostawia te kropelki złociste. I co? I tak sobie pomyślałem, że ten piesek odczytał es em esa moczowego o treści: słuchaj, typku, jestem pieskiem wariatunciem i jak podejdziesz, zbliżysz się, nie ręczę za siebie, nie będziesz miał lekko. No i on rezygnuje. Nie wiem, czy dobrze to odczytuję. To zaczątek, to zaczątek tego, co jest tam wyżej. Jeszcze tego dobrze nie widać. Nazywa się to Lisie Skałki. A my powolutku, krok po kroku, o kolejne skałki wdrapujemy się na najwybitniejsze wzniesienie, najwybitniejszą górę wznoszącą się stromo nad Sokolcem, czyli Grabina, dziewięć cztery sześć metra. Tam już na drzewku jest chyba oznaczenie. I tak w kierunku południowo-wschodnim, czyli dokładnie tak jak teraz idziemy. Bliźniacza formacja o nazwie Koziołki się znajduje. Idziemy teraz takim bardzo urokliwym lasem. No mimo tych efektów wycinki są mi świeże nasadzenia. A gdzieś to się odbudowuje.
Ten las. Ale naprawdę już bardzo przyjemnie się idzie. Słonko zaszło za chmury. Mikrowiaterek. Eee, prawie sami na szlaku. No coś pięknego. Szeroka, wygodna droga. Jeśli by przyjąć wariant skróceniowy, czyli taki, co wyjdzie nam dzisiaj około dwudziestu tam siedmiu z tym błądzeniem, a nie trzydzieści tam pięć, coś około, no to, to zostało nam osiem i pół kilometra do końca, e, plus ten przystanek w Zygmuntówce. No tak raczej na rozchodzenie ta traska by była skróceniowa i przychylam się raczej ku temu, bo wszędzie, gdzie internet się pojawia, a jest tu prawie cały czas, to monitoruję co chwilę na różnych prognozach nadchodzącą burzę. Rowerzysta popylał na rowerku tutaj mocno i takie sytuacje budują. Gdzieś tam być może nie przepadam w górach za pędzącymi rowerzystami. Ten pędził, zszedłem mu na bok, e, a on uprzejmie. Hej, dzięki, niezła ekipa i od razu taki dialog. Dialog, ja się zdążyłem tylko zaśmiać, on po, pocisnął dalej. Ale od razu taka gdzieś tam uprzejmość, wymiana z jego strony. No z mojej w sumie jakaś też, bo zszedłem mu z drogi. Odgarnąłem psy na bok, żeby mu nie przeszkadzały. E, I to powoduje, że jakoś takie małe mikroakcenty, a życie jest piękniejsze. Choćby w tych górach. Wrażliwych uprzedzam. Ślady wilka w górach Sowich, the wolf in the old mountain. O, a tu kleszcz, ściągamy. Tak, i zapadła decyzja o wygodnickim odwrocie do domu. Warto mieć czasem krótszą opcję, krótszą opcję alternatywną, ale fajne bajorko, taki mikrostawik. Super, taka ścieżyna, już się bałem, że cały czas będzie asfalt. I generalnie w dziewięćdziesięciu procentach z Zygmuntówki, czy też tam z Bukowej Chaty jest praktycznie przez Jugów cały czas asfalt do Ludwikowic Kłodzkich. Eee, za wyjątkiem tego odcinka. Dlatego też sobie pomyślałem, że skoro jest koło trzynastej, czy może po trzynastej, burza ma być koło szesnastej, więc mam jeszcze chwilę, może by górkę tutaj, o, przed nami zrobić. Może nawet nie sam szczyt, ale zwiedzić z kompleksu Riese Akcenty na Włodyce. Włodyka, tak się nazywa ta góra. Zaraz czarnym spróbujemy trochę tam popenetrować. Mając czas, jeszcze resztki sił, troszeczkę sobie dorzucimy dystansu. A co? W czasach drugiej wojny e, tutaj na wzniesieniu Włodyki, gdzie aktualnie jesteśmy, organizacja Todta przeprowadzała dużo robót górniczo-budowlanych. To, co widzicie, to jakieś pozostałości po strażnicach, bunkrach żelbetonowych. Wiele tutaj jest takich zagadek do dziś jeszcze nieodkrytych. Oho, ho. Co zaczęły niuchać? Jest krew. O, co tu się dzieje? Jesteśmy przy takim kompleksie jakby trzech ala sztolni z wjazdem od tyłu, jak przed momentem widzieliście, i tutaj taki komin. Mrocznie tu, okrutnie.
I powolutku, powolutku schodzimy sobie z powrotem do Ludwikowic Kłodzkich, zataczając swoje kółko, swoją pętelkę. Stara akcja zrób kółko, co? Ech, jakiś tutaj taki szlak ala górniczy. Odnośnie górnictwa, taka informacja: w Ludwikowicach Kłodzkich w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego roku nastąpił katastrofalny wyrzut dwutlenku węgla i zginęło w nim stu pięćdziesięciu jeden górników. A tutaj dochodzimy do wspaniałej wiatki. Taka wiateczka na odpoczynek, śmietnik i jej usytuowanie jest cudowne, patrzcie. Odnośnie Ludwikowic Kłodzkich, tutaj w dole jest jeszcze jedna rzecz. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mieszkało tu czterystu sześćdziesięciu sześciu Żydów, przez co miejscowość ta była zwana Małą Palestyną. E, Żydzi owi założyli swój nawet komitet. Komitet żydowski, jeden z pierwszych w Kotlinie Kłodzkiej. Pięknie tu jest. I dreptając już przez Ludwikowice Kłodzkie, kończąc moją trasę, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Tak sobie pomyślałem, nie traktujcie tej wskazówki tam od rolnika, co wam mówiłem, żeby bić byki, jak już dojdzie do ataku. Nie wydaje mi się, żeby to było totalnie słuszne. Sami raczej wiecie, jak to działa często na zwierzęta większe od nas. Więc postaram się kiedyś jeszcze dopytać jakiegoś rolnika, łażąc po tych wsiach i innych polach, więc się dopytam. A wy nie traktujcie tego jako a priori pogląd, że to jedyna słuszna droga. <laughs> Takie przemyślonko na koniec. Dobrze powiedziane, na koniec. To koniec tego odcinka. Dzięki wam za waszą uwagę na tym filmie i zapraszam na kolejne odcineczki na kanale LabTrekking. Cześć!